A ja tymczasem pokażę homara z bliska wszystkim dzieciom. O, zobaczcie, jakie obrzydlistwo! Jaki paskudny! O, jakie ma wąsy, zobaczcie! Skrzypce jakie ma, o, jaki paskudny!
Cyrk zawitał do miasta. Od aktorów wprost nie można było oderwać oczu, a ich skecze wywołały salwy śmiechu.
Najbardziej mi się podobała ta próchnica, ponieważ y, brałam w niej udział.
Bakteria dopadnie cię.
Uwaga!
Szukam!
Ukryliśmy babeczkę, próchnica się tak zmęczyła, że była śpiąca i później y, poszła sobie już y, zarażać innych. Dali nam dużą szczotę i musieliśmy szorować tą próchnicę. Ona była taka zielona, brzydka taka.
O, co się dzieje? Co to jest? Szczotka? Pasta? Ratunku! Ała! Ała! Mięta!
Występy oglądały giżyckie przedszkolaki, podopieczni miejskich świetlic, a także dzieci, które do naszego miasta przyjechały na wakacje.
Najbardziej podobał mi się wąż, bo to było śmieszne i fajne.
Mi się podobało najbardziej dinozaur.
Był mały człowiek, który skakał na piłce. Była bakteria i wstrzelali tę bakterię e, szczotką.
Uszczypnął twarz tego kucharza, ale to było bardzo śmieszne i e, prawie mi się to chyba najbardziej podobało.
Artyści zaprezentowali wiele zabawnych gagów, ale zdecydowanym faworytem publiczności był skecz z homarem i kucharzem.
Moment. Chwileczkę. Momento. Nie ma homari! Homari uciekł! Szukać homari! Szukać, gdzie jest homar! Ludzie! Nie ma! Nie ma nigdzie homari!
Kucharz chciał ugotować zupę z homara, a ten homar mu uciekał. Na przykład uszczypnął go w palec i on tak śmiesznie krzyczał i uciekał.
Go uszczypał, ten krab w palec i tak wrzeszczał, to ja prawie miałam zawał serca, bo tak nagle tak ukrzyczał, jakby nigdy nic, żeby się zlęknął czy coś.
Ha, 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 ha. Jest króliczek. Ach, jaki cyrk.
Był też pokaz magii i oczekiwany królik z kapelusza. W Giżycku cyrkowcy trafili na wnikliwych obserwatorów.
Też jestem magikiem, ale nie takim.
Uwaga! Abracadabra!
Nie wiem, czy miał kapelusz dziurę, czy nie miał. Jeśli nie miał, to ja nie wiem, skąd on to wyciągnął. Jakby było pusto, no, wi- no było widać czarno, bo może jakby był, była scena czarna, dlatego czarna była, czarny był kapelusz.
Półkolonie oferowane przez instytucje miejskie to nie tylko cotygodniowe bajkowe lato, ale również wycieczki i zajęcia w świetlicach. Zamiast nudzić się w domu, dzieci spędzają czas aktywnie, kreatywnie i ze swoimi rówieśnikami.
Możemy pójść czasami na plażę, możemy pójść na plac zabaw. Tam e, co pani wymyślą. Mogę się pobawić, mogę pograć, pochodzić na wycieczki.
No bo są jakieś różne zabawy, fajnie, mi- panie miłe.
Letnie wydarzenia czekają na dzieci w Giżycku w każdy czwartek o godzinie jedenastej. W tym tygodniu niespodzianka dla najmłodszych będzie na plaży miejskiej. Więcej informacji o bajkowym lecie znajdziemy na plakatach rozwieszonych w naszym mieście.